Pokażę Ci teraz ćwiczenie, które może całkowicie odmienić Twoje podejście do nauki oraz ćwiczenia sweep pickingu. To żadna tajemnica, że wielu gitarzystów ma z tą techniką spore problemy. Starasz się z całych sił, ale zamiast dobrego brzmienia słyszysz brak synchronizacji, całą masę przydźwięków lub kostkę blokującą się na strunach. Brzmi znajomo? Dobra wiadomość, dzisiaj to zmienimy. Podczas tej lekcji opanujesz podstawy sweep pickingu, pozbędziesz się typowych błędów oraz nauczysz się łączyć sweep picking z tradycyjnym kostkowaniem. Odpalaj gitarę, pora na solidny trening. Z tej strony wujek Szpon, a ty oglądasz W szponach gitary. Zacznijmy od najważniejszej części tego ćwiczenia, czyli sweepu samego w sobie. I to bardzo ciekawe, sweepowana część tego ćwiczenia swoim kształtem przypomina schody. Dzięki temu jest prosta do zapamiętania i będzie ci się jej łatwiej nauczyć. No dobra, bierzemy gitarę i ćwiczymy sweep. Zaczniemy od treningu na wytłumionych strunach. Jeśli tego nie wiesz, za tłumienie najlepiej zabrać się kilkoma palcami naraz, ustawionymi w płaski sposób. Musisz lekko dotknąć struny, lecz nie wolno ci ich docisnąć do progów. Aby sweepowanie wyszło ci gładko jak po maśle, pochyl kostkę w kierunku sweepu. To pozwala jej gładko przejść przez struny.
Uwaga, ważne!
Podczas wykonywania tej techniki absolutnie nie może być widać pojedynczych ruchów kostkowania. Pamiętaj, że ruch sweepowania musi być gładki, musi iść cały czas w tym samym tempie. Następnie płynnie prowadź czubek kostki po grzbietach strun. Po prostu wyobraź sobie, że podczas gry smarujesz kanapkę nutellą. Największą część ruchu oczywiście wykonuje nadgarstek. Natomiast lekki ruch przedramienia służy nam jako dodatkowa dźwignia, która pozwala przepchnąć kostkę przez strunę. A teraz uwaga, skup się, bo opowiem Ci o czymś, co znacząco skraca naukę sweep pickingu. Tym czymś jest stopień zanurzenia kostki w strunie. Im głębiej taka kostka znajduje się w strunach, tym większa szansa, że ruch nadgarstka zostanie zablokowany. Bardzo na tym ucierpi kluczowy aspekt sweep pickingu, czyli płynność ruchu nadgarstka. A co z lewą dłonią? Moim zdaniem ona też zasługuje na swoje osobne ćwiczenie. Zacznijmy od ułożenia naszej lewej dłoni w klasyczny sposób od progu siódmego do dziesiątego. Następnie złap wszystkimi czterema palcami progi od dziesiątego do siódmego na strunach od D cztery do E jeden. Na tym etapie nauki tego ćwiczenia każdemu mojemu uczniowi polecam stosować takie lekkie uderzanie czubkami palców w struny. Przypomina to hammerony oraz tapping.
Ta niepozorna, lecz bardzo wartościowa część treningu nauczy Cię również grania tylko jednym palcem naraz, co jest absolutnie kluczowe do poprawnego wykonywania tej techniki. Dzięki temu o wiele łatwiej będzie Ci zakończyć wybrzmiewanie każdej struny, która już nie powinna wybrzmiewać. Ponieważ sweep picking to granie tylko i wyłącznie jednego dźwięku naraz. I absolutnie nie powinniśmy pozwalać tym dźwiękom nachodzić na siebie. Myślę, że udało Ci się już wytrenować lewą oraz prawą dłoń. Najwyższa pora je połączyć. W tym celu wykonamy krótkie serie sweepów zarówno w dół, jak i w górę. Kluczowa będzie synchronizacja, ale myślę, że wcześniejsze ćwiczenia na pewno Ci w tym pomogą. Drugim krokiem w tym ćwiczeniu będzie opanowanie płynnego przejścia z części klasycznej do fragmentu ze sweepem. Podczas nauki to właśnie ta część ćwiczenia sprawiała mi największy kłopot. Na szczęście już dawno się z tym uporałem i teraz chętnie opowiem Ci o tym, jak to zrobiłem. Można łatwo zauważyć, że takie połączenie sweepu z tradycyjnym graniem znajduje się zarówno po stronie basowej tego ćwiczenia, jak i wiolinowej. Ta basowa jest o wiele trudniejsza, więc to właśnie od niej zaczniemy. Zaczynamy na strunie D cztery, na której musisz zagrać kostkowaniem naprzemiennym progi siódmy, dziewiąty, dziesiąty. Następnie rozpoczynamy sweepowanie na strunie G trzy i jej dziewiątym progu, który z racji sweepowania oczywiście kostkujemy w dół. Po zakończonym kostkowaniu naprzemiennym zadbaj o odczucie pchania kostki w dół. Skup się teraz, aby nauczyć się zamieniać ruch kostkowania naprzemiennego w pchanie kostki w dół, które jest już zalążkiem sweepowania. Wbrew pozorom to trudniejsze niż ci się wydaje. Musisz w jednej chwili przejść z ruchu kostkowania naprzemiennego na ruch sweepowania pchany w dół. Twoim zadaniem będzie utrzymanie płaszczyzny kostkowania pochylonej w dół przez wszystkie dźwięki grane na strunie D cztery oraz tej części sweepowania, w której gramy w dół. Bo tylko dzięki temu uda ci się to zagrać w płynny sposób, bez żadnych większych przeszkód.
Część wiolinowa jest o wiele łatwiejsza, co często potwierdzają moi uczniowie podczas prywatnych lekcji. Hej, a jeśli masz ochotę zacząć pracować nad swoją techniką gry pod moim okiem, to serdecznie zapraszam na zajęcia indywidualne online, które odbywają się w oparciu o kilka ujęć kamery oraz wyświetlane przeze mnie materiały edukacyjne. Wszelkie informacje znajdziesz w opisie tego filmu. W tym przypadku zaczynamy grać na strunie E jeden progi siódmy, ósmy i dziesiąty tam i z powrotem za pomocą kostkowania naprzemiennego. A więc wracając, kończymy na progu siódmym uderzanym w dół. Musisz teraz przeskoczyć na ósmy próg struny B dwa, uderzając go w górę. A po kilku próbach, kiedy poczujesz się już pewnie, wykonaj dalszą część sweepu. No, w końcu rozpoczynamy wspólny trening. Mała rada, skorzystaj z rozdziałów umieszczonych na pasku przewijania. Możesz również używać skrótu klawiszowego Ctrl plus strzałka w lewo lub w prawo. To proste, kiedy chcesz jeszcze raz powtórzyć to samo tempo, wystarczy, że klikniesz Ctrl w lewo. Oczywiście polecam Ci codziennie wracać do tego filmu i ćwiczyć razem ze mną. A teraz pora na trening. Powodzenia!
Zobacz to wideo, jeśli chcesz naprawić swoje kostkowanie. Cześć!